Jestem stoprocentowym fanem M L G, lecz zawsze lubiłem w M L G najbardziej Sonica, więc postanowiłem poszukać jakiś film o tobie z tą oto postacią. Szukając tam jakiś śmiesznych filmików znalazłem rom do pobrania oryginalnego Sonica. H M M szukałem Sonica, ale ta gra też jest super. Pomyślałem i kliknąłem na link. Pojawiłem się na stronie z romami, były tam Mario, Pokemony, inne takie gry, lecz to jest pasta o Sonicu, nie o nich, więc pobrałem Sonica. Gra się pobrała. Postanowiłem ją uruchomić. Po włączeniu gry pojawił się Sonic i machał swoim palcem jak zwykle, lecz na ułamek sekundy zobaczyłem w krążku Sonica. Byłem przerażony, w dodatku to nie był zwykły Sonic, tylko ten Sonic miał czarno-czerwone oczy jak Sonic Exe. Później uruchomił się pierwszy poziom, nazywał się Not Snoop Dogg. Byłem przerażony, co to ko gwiazdka gwiazdka robi Snoop Dogg. Powiedziałem z przerażeniem, cały poziom był w czarno-czerwone Sanoki, a Snoop Dogg trzymał Snickersa i płakał. Postanowiłem, że się roszę w prawo, bo ko gwiazdka gwiazdka nie w lewo. Po chwili Snoop Dogg umarł, więc poszłem spać, bo jestem mądrownerym graczem, ale nie wiem czemu miałem koszmar. Był tam martwy Snoop Dogg i Sonic i powiedział coś strasznego, tak strasznego, że zmoczyłem gacie. Jestem Soniciem.